Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym TechNewsie i pewnie czekacie na jakieś wiadomości o serii 4000 i w końcu po takiej dość długiej przerwie braku jakichś bardziej konkretnych przecieków na temat serii 4000 dostajemy coś już takiego, można powiedzieć, całkiem legitnego, bo jest to dokument z fabryki jednego z producentów kart graficznych, więc można, że tak powiem, całkiem na nim bazować. Oczywiście nie mamy pewności, czy ten dokument w jakiś sposób nie został podrobiony przez leakera, natomiast fakt, że wypływa na Baidu, czyli takim chińskim serwisie, jest po chińsku, moim zdaniem sprawia, że całość przecieku wygląda całkiem legitnie, z tego względu, że z chińskich fabryk jest cała masa przecieków. Już kiedyś tłumaczyłem, jak te przecieki działają, więc dzisiaj sobie darujemy to tłumaczenie. Poproszę Was jeszcze tylko o zostawienie suba, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, może być z dzwoneczkiem, łapki w górę, a my lecimy z tematem. I oczywiście bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy już subskrybują. Więc tak, dostaliśmy przeciek na temat RTX 3090 z 24-gigabajtową pamięcią VRAM. No to nie jest jakieś wielkie zdziwienie, o tej konfiguracji wiedzieliśmy. Poza tym nie dostajemy żadnych przecieków, jeżeli chodzi o specyfikację, więc prawdopodobnie będzie to to, o czym mniej więcej mówiliśmy już wcześniej w przeciekach. Pełny rdzeń AD102, znaczy nie pełny rdzeń, ale rdzeń AD102, czyli około 16 tysięcy rdzeni CUDA, więc no największy potwór, który wyjdzie w tym roku prawdopodobnie, bo w przyszłym, no to ja już bym tutaj się spodziewał, czy to 4090 Ti, czy jakiegoś Titana, o którym też się mówi, który już będzie korzystał z pełnego rdzenia AD102. Natomiast jaka informacja wyciekła? Informacja produkcyjna, że produkcja 4090 już ruszyła. Premiery możemy spodziewać się w październiku, więc no już wiemy, kiedy mniej więcej zobaczymy pierwszą kartę graficzną z serii 4000. Być może miesiąc później zobaczymy 4080, czyli w listopadzie, no a jeszcze miesiąc później 4070, czyli w grudniu. Tak to mniej więcej do tej pory jakby wynikało z przecieków. Natomiast jak na podstawie tego dokumentu możemy mieć już jakąś pewność, że faktycznie 4090 wyjdzie w październiku, tak co do 4080 i 70 to jest nadal gdybanie i tutaj nie ma co się tego sztywnie trzymać. Możemy sobie o tym myśleć jako o takiej prawdopodobnej dacie, ale równie dobrze te karty możemy zobaczyć dużo później, a nawet w przyszłym roku, bo i takie głosy się pojawiają, że na chwilę obecną te karty za szybko się nie pokażą. Nie wiadomo, jaki to jest producent kart graficznych. Tutaj widzimy RTX serii 3000, 3060, 3060 Ti, a pomiędzy nimi 4000. Co prawda mamy tutaj 4 linijki, ale tak naprawdę mówią one o dwóch modelach, tylko prawdopodobnie są to dwie linie produkcyjne.
Więc na każdy model po dwie linie produkcyjne, dlatego mamy 4 tak naprawdę wiersze z tymi 4090. No i cóż, czy 4090 dla tych, którzy nie chcą kupić tak potężnej, wydajnej i prawdopodobnie obrzydliwie drogiej karty graficznej cokolwiek zmienia? Poniekąd tak. Wydaje mi się, że chociaż powiem Wam szczerze, teraz jak to powiedziałem, to wydaje mi się, że nawet nie do końca cokolwiek zmienia. Biorąc pod uwagę to, że w tym momencie 3090 kosztuje około 6000 zł, 3090 Ti też w okolicy no 6-7, bardziej 7000 zł. Ja podejrzewam, że 4090 będzie droższa od tych kart graficznych, więc bezpośrednio nie będzie z nimi konkurować. Aczkolwiek 3090 i 3090 Ti troszeczkę stracą na znaczeniu, bo są to karty, no, które kupują ludzie, którzy mają kasę po prostu i chcą ją wydać. Znaczy nie mówię, że mają obrzydliwie dużo pieniędzy, tylko mają kasę na tą konkretną kartę graficzną i chcą tyle wydać na kartę graficzną. I teraz być może dzięki premierze 4090 no, stracą zainteresowanie serią 3000, przez to cena właśnie serii 3090, 3090 Ti powinna spaść w dół, ponieważ te karty, no jeżeli będziemy mieli tam nawet za 10 tysięcy 4090, to dużo osób, które chce wydać 7 tysięcy na 3090 Ti, sobie pomyśli, i tak wypieprzam masę kasy na tą kartę graficzną. Kurczę, no to dopłacę te 3 koła, bo różnica wydajności z tego, co już wcześniej słyszeliśmy w niektórych przeciekach, ma być aż dwukrotna. Czy to się przełoży na dwa razy większą ilość FPS-ów w grach? Nie, prawdopodobnie nie, ponieważ to nigdy nie skaluje się liniowo. Raz, że moc teoretyczna wzrost mocy nigdy nie skaluje się liniowo z ilością klatek, a dwa, że też często silniki gier no jakby nie korzystają aż tak mocno w pełni z tak potężnej mocy. Dobrym przykładem jest, jak patrzę, czy też jak testuję karty graficzne na testy w Wiedźminie, że testuję na 3070, chociaż nie testowałem 3070, 3060 Ti i załóżmy mam te 140 klatek w 4K. I jak wrzucam 3090 czy 3090 Ti, którą nawet miałem i testowałem, to nie mam, nie wiem, 320 klatek. To rośnie w okolicy 200 klatek i wydawałoby się, że powinno rosnąć dużo, dużo bardziej, ale jednak gry nie są w stanie w pełni wykorzystać tego potencjału. Jeżeli macie pomysł, z czym to jest związane, czy jest to z optymalizacją silników graficznych, po prostu jest to prosty wniosek. Te gry nie zwiększają swojej wydajności tak liniowo, jak ma to miejsce w benchmarkach. Benchmarki dużo lepiej tą moc teoretyczną wykorzystują.
Tak czy inaczej, no premiera tej karty może pozytywnie wpłynąć na ceny ogólnie serii 3000, no bo jeżeli spadnie cena 3090, 3090 Ti, no to poniekąd musi spaść też cena 3080, no bo jeżeli cenowo 3090, 3080 Ti albo 3080 zbyt bardzo się do siebie zbliżą, no to mamy ten sam case co w przypadku 4090. Ludzie będą woleli dopłacić do mocniejszych kart niż po prostu kupić ten starszy model, więc powinna ta karta już w teorii wpłynąć na obniżkę cen serii 3000. I tutaj mam taką małe zaznaczenie dla Was. Jeżeli ja mówię o obniżkach kart graficznych, nie spodziewajcie się jakichś spektakularnych tąpnięć cen, bo one nie będą spadać o jakieś 50%. Jeżeli to będzie kilkanaście, kilka na pewno, ale kilkanaście, w okolicy 20%, to moim zdaniem będzie maks, jeżeli chodzi o spadek cen ogólnie, mówiąc już po premierze nawet 4070, ponieważ z tego względu ceny kart graficznych poprzedniej generacji nigdy tak spektakularnie nie spadają. Jak 2070 na przykład w dniu premiery kosztowała lekko ponad 2000 zł, tam chyba 2200 w zależności od modelu, no to po premierze 3070 w ogóle tutaj mieliśmy, to jest zły przykład, bo akurat po premierze 3070 to tak naprawdę karty graficzne się skończyły, ale załóżmy, że chwilę po premierze 3070 to nagle ta karta nie potaniała jakby do połowy swojej ceny, czyli do 1000 zł. Tak, te ceny lecą w dół, ale to nie są spektakularne liczby, więc takich przecen nigdy nie możemy się spodziewać, bo one nigdy w żadnym świetle, nieważne czy jest bardzo drogi rynek kart graficznych, czy nie, nie następują, ponieważ nadal te starsze modele są bardzo atrakcyjne i nie możemy się spodziewać, że nagle dostaniemy 3070 za 1500 zł czy 1600. Jeżeli 3070 nawet za rok będzie kosztować 2000 zł, to moim zdaniem to i tak będzie całkiem nieźle. Albo jeżeli będzie spadać w okolice lekko poniżej 2000 zł, to już będzie super wynik. I to jest tylko taki przykład, który Wam chciałem powiedzieć. I te ceny mogą spadać, no bo mówi się o załamaniu sprzedaży kart graficznych, że spadła ta sprzedaż o niemalże 40%, więc będą producenci chcieli robić lepsze ceny, będą robili jakby promocje na te karty graficzne, ale po raz kolejny nie spodziewajcie się, że te spadki cen będą jakieś super spektakularne, że macie teraz 1500 zł na kartę graficzną i myślicie, normalnie teraz kupię 3050 za to, ale poczekam, poczekam, To kupię sobie za to za rok czy za pół roku 3070 albo 3070 Ti. No nie, nie kupisz, byczku, nie kupisz. Myślę, że nawet nie kupisz za pół roku 3060 Ti za te pieniądze, chociaż fajnie by oczywiście było. Ja bardzo bym się cieszył, jakby tak było, ale na chwilę obecną, no, czy też ogólnie w ogóle patrząc, jak ten rynek zawsze wyglądał, raczej czegoś takiego nie można oczekiwać, ale co nie zmienia faktu, że jakieś te przeceny będą i te ceny powinny być lepsze niż teraz. A jak jesteśmy przy cenach, to taka ciekawostka z Pakistanu. Pakistan, on słynie z kopania kryptowalut. Z kilku powodów. Wydaje mi się, że jednym z nich jest bliskość Chin, więc łatwość ściągania kart graficznych, ale też moim zdaniem część górników, które ma zakazy, gdzie w Chinach gdzieś tam było to zakazywane na kopanie w Chinach, mając kapitał, przenoszą te swoje koparki do Pakistanu po prostu. I Pakistan postanowił nałożyć bardzo ciekawy podatek na karty graficzne, a mianowicie uzależniony od ilości pamięci VRAM w takich kartach graficznych, więc bardzo ciekawa rzecz. Mam nadzieję, że żaden inny kraj na tak kuriozalny sposób nie, jakby pomysł nie wpadnie, w ogóle ekstra podatek na karty graficzne. W ogóle mam nadzieję, że nikt na to nie wpadnie, ale w sumie bym się niczego nie zdziwił, w końcu trzeba mieć kasę. Ale strońmy od polityki. Tak czy inaczej, no jest to pomysł co najmniej średni i słaby. Tutaj na pewno AMD będzie niepocieszone, bo ona ma w swoich kartach graficznych na przykład więcej pamięci, 16 giga VRAMu. Oczywiście to nie jest tak, że jak karta ma 12 giga, jak 3060, to ona nagle będzie miała wyższy podatek na nią będzie niż na nawet 3080 wersję 12 gigabajtową, czy podstawową wersję 3080 10 gigabajtową, bo to będzie taka korelacja cena karty graficznej plus właśnie ilość tej pamięci VRAM. Bardzo ciekawe podejście. No tutaj właśnie większość kart od AMD ma 16 giga, więc te podatki będą tam wyższe, będzie to zauważalne. Może dojść do takiego paradoksu, że faktycznie 3060 na przykład nie będą opłacalne, a 3060 Ti, który ma o połowę mniej pamięci, nie o połowę, 8 giga, ma jednak mniejszą, znacząco tą pamięć VRAM, może być niżej opodatkowane paradoksalnie niż takie 3060. No jest to taka ciekawostka, mam nadzieję, że nikt inny na taki genialny pomysł nie wpadnie, no ale kto tam tych rządzących wie, w końcu dla nich pieniądz w budżecie musi się zgadzać, tak? Więc jeżeli można nałożyć nowy podatek, to się go nakłada, tylko też trzeba pamiętać, że U nas w kraju te karty graficzne to nie jest, znaczy nie wiem, w sumie nie mam porównania, jak wygląda u nas rynek kart graficznych, a w Pakistanie, natomiast wydaje mi się, że Pakistan i ten rynek koparek kryptowalut, samych kart graficznych i tak dalej, wydaje mi się, że ilościowo może być większy niż w Polsce, choćby właśnie ze względu na to, że tam się bardzo fajnie, dogodnie kopie. Z tego też względu raczej wydaje mi się, że u nas nawet ktoś o możliwie najgłupszych pomysłach na taki nie wpadnie, no bo no nie jest, wydaje mi się, to aż tak lukratywny sposób pozyskiwania podatków, jak ma to miejsce choćby w Pakistanie. No taka ciekawostka, możecie napisać, co o tym sądzicie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję, zostawcie łapę w górę, jak ktoś obejrzał do tego momentu, to jak będziecie pisać, co o tym sądzicie, o tym podatku, możecie też napisać technokracja. No i cóż, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia, do widzenia, miłego. Jutro się widzimy. Cześć.